Słoneczna sobota, centrum miasta i przejście dla pieszych pełne pracujących miłośników graffiti. Stolica Zagłębia wychodzi naprzeciw ulicznej sztuce.
To jest pomysł, który się pojawił oddolnie. Młody sosnowiczanin Jakub Kubiczek przyszedł do mnie z takim pomysłem, że jest środowisko, jest grupa, która by chętnie zmieniła naszą przestrzeń publiczną właśnie w taki sposób. Podchwyciliśmy pomysł, zaczęliśmy współpracować i dzisiaj mam tego efekt.
Miejski Zakład Usług Komunalnych przygotował podkład na ścianach, a magistrat ufundował 240 puszek farby.
Używamy palety czerwonej oraz zielonej w klimatach wiosennych. Mamy po 11 odcieni z każdego koloru.
Spreje wzięło w ręce kilkunastu artystów z całej Polski. Ani przypadł fragment muru przed wejściem do tunelu.
Wymyśliłam, że maluję koliberka, który będzie gdzieś do jakiegoś tam kwiatka sobie leciał.
Wykonywanie graffiti w takim jak to wyznaczonym miejscu ma same zalety.
To jest legalna praca, ma się nieograniczony czas malowania i można spokojnie sobie pomalować, a kiedy się idzie na takie tak zwane nielegale, czyli jak są tutaj, no to wiadomo, no to jest nielegalne, trzeba się liczyć, że co chwilę ktoś może zadzwonić na policję i może być potem problem.
Teraz reakcje przechodzących były zupełnie inne.
W porównaniu z naszym szarym Sosnowcem jest barwnie, kolorowo. Mnie się bardzo podoba i uważam, że wszystkie tego typu miejsca powinny być tak ubarwione.
Szczególnie kiedy, tak jak tutaj, cały projekt jest przemyślany i skoordynowany.
Fajny pomysł, jeżeli chodzi o dwie przestrzenie, tak? Jest jedna zielona, druga czerwona. Każdy na czerwonej próbuje zostawić swoje odbicie artystyczne takie, żeby było mroczne. Zielona, jasna, jak najbardziej pokazuje tych, nie wiem, z lepszej strony.
Lepszą stronę graficiarzy zobaczyli też dzięki tej inicjatywie mieszkańcy.
Miałem zawsze złe mniemanie o takich ludziach, bo to tak tego, a teraz to bardzo mi się to podoba, muszę powiedzieć.
Uważam, że w Sosnowcu takich akcji powinno być więcej. Na każdym przejściu.
Jest na to szansa, bo Graffiti Jam ma być w Sosnowcu imprezą cykliczną.
Będziemy kolejne miejsca starali się zagospodarować w taki sposób, oczywiście przy współpracy ze środowiskiem.
Jeszcze w tym roku podobnej przemianie zostanie poddane przejście z drugiej strony wiaduktu.